Trzy, dwa, jeden.
We might have been meant for each other to be.
Dzisiaj wyjątkowe wydarzenie w Muzeum Techniki. E, Co takiego przyciągnęło mieszkańców?
Tak, walentynki, czyli święto zakochanych, święto wszystkich ludzi, którzy kochają, również tych, którzy kochają stare samochody. Dla nas jest to pretekst do tego, żeby pokazać coś amerykańskiego, nie tylko w sferze obyczaju, ale również w sferze techniki, technologii, czyli dawne amerykańskie samochody, krążowniki szos, które mają sześć metrów długości, ponad dwa metry szerokości, albo samochody wojskowe czy użytkowe. To wszystko, co Polaków bardzo często fascynowało i co bardzo dobrze znamy z filmów amerykańskich.
E, Dzisiaj piękne samochody, ale także e, troszeczkę rozrywki, piękne balony i wspaniała akcja na początku.
Tak, puściliśmy dużo, dużo, ponad setkę balonów, czerwone serduszka, które pofrunęły w niebo. Mam nadzieję, że robili to ludzie wszyscy, którzy są szczęśliwi. Do tego jeszcze będą występy, będą osoby, które prezentują gwiazdy dawnego kina amerykańskiego, Marilyn Monroe, Dean i tak dalej. Do tego będą jeszcze pokazy filmów, tym razem polskich ze Zbyszkiem Cybulskim, czyli polskim odpowiednikiem Deana. No i do tego jeszcze oficjalne otwarcie wystawy, do tego teatr ognia, także jest dużo przyjemności.
Wśród tych krążowników amerykańskich jakieś szczególne perełki?
Perełki, w zasadzie to wszystkie są perełki, dlatego że samochody amerykańskie u nas są stosunkowo rzadkie. Dominują bardziej kolekcjonerzy specjalizujący się w produkcji europejskiej. Natomiast ja sentyment mam do tego akurat Forda. Ford to jest marzenie wielu młodych ludzi z lat siedemdziesiątych i parę takich samochodów w latach siedemdziesiątych widziałem. Tak, wtedy człowiek myślał, może by się coś takiego kiedyś miało. No teraz mamy na wystawie dzięki kolekcjonerom, którzy z nami współpracują.
Czyli po części spełnił pan swoje marzenie.
Tak, przynajmniej przez dwa miesiące będziemy mieli to tutaj na co dzień. Ja przychodząc do pracy będę mógł sobie zawsze sprawić przyjemność, patrząc na tego pięknego Forda, czyli takie wspomnienie z młodości.
Czyli zapraszamy też przez dwa miesiące na wystawę.
Tak, zapraszamy wszystkich do ósmego kwietnia.
Tak.
A co ci się podoba w nich najbardziej?
Tamty Ford.
Ford! A dlaczego akurat Ford?
Bo jest pryką.
Bryką. A ty chciałbyś mieć takiego Forda?
Eee,
Chciałbyś jeździć takim samochodem?
Tak.
Ale postaramy się przeszkodzić. To auto najbardziej się podoba?
No jeszcze na razie nie obejrzeliśmy wszystkich, ale jest całkiem fajne.
Y, I czytacie Państwo opisy skrupulatnie każdego z samochodów?
Nie każdego. Który nas zainteresuje, to wtedy coś sobie doczytamy.
Y, Jesteście miłośnikami motoryzacji, czy przyszliście, bo akurat był wolny dzień i miło można było spędzić walentynki?
Akurat wolny dzień.
Kto kogo zabrał?
Dziewczyna mnie zabrała tym razem.
Y, Nie nudzi się Pani tutaj tyle samochodów?
Nie, właśnie wręcz przeciwnie, bardzo mi się tutaj podoba. Wreszcie można zobaczyć coś, co cieszy oko, a nie tylko takie obdrapane samochody na ulicy.
Jak się Państwu podoba wystawa?
Bardzo się podoba. Niesamowite samochody.
Kto kogo zabrał y, dzisiaj do muzeum?
Chyba jednak y, ja <laughs> zabrałam swojego Pawła. E, Wybieraliśmy się wprawdzie tutaj dość długo i teraz jakoś nadarzyła się okazja, że mieliśmy też czas wolny i, i w sumie bardzo się cieszymy z tego.
Czyli też przy okazji walentynki?
Też, pewnie.
Takie malutkie.
Motoryzacyjne.
Tak.
Bardzo się podobają, jesteśmy pod wrażeniem.
Tylko pani, czy panu także?
Mi też się bardzo podobają.
E, któreś w szczególności?
Mi Dodge.
A jak e, podoba się w ogóle e, cała impreza i taki pomysł, e, by urządzać takie eventy?
Znaczy myślę, że pomysł jest bardzo dobry, widać, że coś się wreszcie dzieje. Jest naprawdę fajnie. To już nie pierwszy raz jesteśmy, więc bardzo się cieszymy, że coś możemy jeszcze raz sobie obejrzeć.
I don't know why. It's just a mental, incidental, sentimental alibi. But I adore you, so strong for you. Why go on stalling? I'm falling, love is calling. Why be shy?